Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o rynku projektowania i wykończenia wnętrz w nadchodzącym roku 2024. Przyjrzymy się zarówno szansom, jakie niesie ze sobą ten dynamiczny sektor, jak i wyzwaniom, które mogą stanąć przed projektantami i wykonawcami. Zastanowimy się, jakie trendy będą dominować oraz jakie innowacje mogą wpłynąć na nasze podejście do aranżacji przestrzeni. Zapraszam do oglądania. Rok 2023 był dość ciekawy dla branży nieruchomości. Dołujący popyt w pierwszej połowie roku, a potem odrodzenie za sprawą programu Bezpieczny Kredyt 2% miało ogromny wpływ na sektor projektowania i wykańczania wnętrz. Skutki tych zmian na pewno będziemy obserwować w 2024 roku. Projekt wnętrza i zdjęcie, Decoroom Jakub Bartos, dyrektor zarządzający w pracowni architektury wnętrz Decoroom, wspomina o kilku istotnych czynnikach, które niewątpliwie będą zauważalne w 2024 roku. Zakończenie programu Bezpieczny Kredyt 2%, rosnące ceny mieszkań, mniejsza liczba mieszkań oferowanych przez deweloperów to czynniki, które na pewno wpłyną na branżę projektowania i wykończenia wnętrz. Jednak zainteresowanie usługami w tym sektorze nie zmaleje, ponieważ klienci coraz bardziej cenią swój czas i doceniają kompleksowość, czyli przekazanie całego procesu wykończenia jednemu podmiotowi. Widoczne może być jednak zwolnienie inwestycyjne w sektorze PRS. To, co możemy zaobserwować w 2024 roku, to coraz więcej innowacyjnych projektów na rynku nieruchomości spełniających wymogi ESG, który stał się już nie tylko trendem, ale również wymogiem. Janusz Miller, dyrektor DS sprzedaży i marketingu w firmie deweloperskiej Home Invest, przewiduje, że w przyszłym roku usługa wykończenia pod klucz stanie się coraz częściej wybieraną opcją przez inwestorów, którzy zakupili mieszkanie w stanie deweloperskim. Wielu naszych klientów docenia możliwość zakupu mieszkania, które tuż po odbiorze przechodzi w ręce profesjonalnej firmy, więc nie muszą osobiście angażować się w cały proces jego wykończenia. Ponadto klienci są zainteresowani elastycznością usługi wykończenia pod klucz. Oczekują nawet jej dostosowania do swoich indywidualnych preferencji i potrzeb.
Doceniają możliwość wyboru różnych opcji, takich jak rodzaj podłogi, kolor ścian czy wyposażenie kuchni i łazienki. Klienci zwracają także uwagę na profesjonalizm i doświadczenie firmy oferującej usługę wykończenia pod klucz. Szukają renomowanych i zaufanych wykonawców, którzy mają udokumentowane sukcesy w branży. Doceniają transparentność i jasność oferty, a także profesjonalne doradztwo i wsparcie w procesie wyboru odpowiednich rozwiązań. Ceny i dostępność materiałów. Końcówka 2023 roku była łaskawa pod kątem stabilizacji cen materiałów wykończeniowych. W 2024 możemy jednak spodziewać się podwyżek wraz ze wzrostem płacy minimalnej i zwiększeniem się popytu na materiały budowlane. Jak przyznaje Hanna Wrzodak, właścicielka firmy Insbud, specjalizującej się w sprzedaży wyrobów z zakresu ceramiki sanitarnej, budowlanej oraz chemii budowlanej, w nowym roku wzrost cen materiałów budowlanych będzie nieunikniony za sprawą podwyżki wynagrodzeń oraz rosnących cen surowców. Rynek zmierza raczej w kierunku stabilnych wzrostów, podobnie jak przed pandemią, kiedy mieliśmy do czynienia z dwiema podwyżkami uwarunkowanymi inflacją. Projekt wnętrza i zdjęcie, Decoroom. Zmiany demograficzne a dostępność specjalistów. Aspekt demograficzny może stanowić kolejne wyzwanie dla branży projektowania i wykończenia na rynku pracy. Stajemy również w obliczu wyzwań na rynku pracy. Ze względu na starzenie się polskiego społeczeństwa, odczuwalne mogą stać się jakościowe zmiany, a tym samym problemy z zatrudnieniem wykwalifikowanych specjalistów z danych dziedzin takich jak układanie glazury, montaż drzwi itp. Wpływ sztucznej inteligencji. Projektowanie, od architektury po wzornictwo produktów, od dłuższego czasu toczyło się głównie w obrębie ludzkiej kreatywności, doświadczenia i wizji. Jednakże, ze wzrostem mocy obliczeniowej i rozwojem algorytmów, sztuczna inteligencja wkracza również w ten sektor, nie tylko wspomagając ludzkie umiejętności, lecz również zmieniając sposób, w jaki myślimy o samym procesie tworzenia. Sztuczna inteligencja może skutecznie zmniejszyć nakład pracy, zwiększyć jej efektywność i jakość, a także zoptymalizować wiele procesów. Nie jest jednak w stanie zastąpić czynnika ludzkiego we współpracy z klientem. Projekt wnętrza i zdjęcie, Decoroom. Damian Podwiąska, prezes 3D Estate, dostawcy interaktywnych makiet i wirtualnych spacerów 3D dla inwestycji deweloperskich mówi, że rozwój sztucznej inteligencji postępuje w zawrotnym tempie, jednak gdy spojrzymy na dostępne na rynku rozwiązania, to okazuje się, że jest jeszcze dużo do zrobienia w tym obszarze. W codziennej pracy architekta pomocnym narzędziem mogą być programy do generowania obrazów, które posłużą jako inspiracja stylistyczna dla klienta. Największym problemem tej technologii są halucynacje oraz ograniczona kontrola, co jest dowodem na to, że AI ma jeszcze wiele do nauczenia w zakresie kompleksowego rozumienia i tworzenia. Pomimo umiejętności generowania pięknych wizualizacji, AI wykazuje znaczne braki w adaptacyjności i zrozumieniu kontekstu. Gdy poprosimy AI o wprowadzenie zmian do projektu lub o przedstawienie go z innej perspektywy, często okazuje się to dla niej problemem. Projektowanie, od koncepcji po wykończenie, wciąż wymaga wielowymiarowego myślenia oraz ludzkiej kreatywności i wiedzy, które, póki co są poza zasięgiem sztucznej inteligencji. Warto jednak zwrócić uwagę na rozwój technologii graficznych, które przyspieszają możliwości projektowania i prezentacji, tworząc nowe perspektywy dla osób pracujących w tej branży. Trendy w projektowaniu. Według ekspertów Instytutu Pantone kolorem roku 2024 będzie 13 do 1023 PHFUZ, który ma działać kojąco na umysł, ciało i duszę. Czy przyjmie się on również we wnętrzach? Na jaką kolorystykę postawią architekci i które tendencje będą eksplorować? Zadaniem architekt Joanny Węgłowskiej, w przyszłym roku we wnętrzach królować będą inspiracje naturą, od ziemistej palety kolorów, przez organiczne kształty, aż po szlachetne materiały. Na popularności zyskają ciepłe tony barw naturalnych, takie jak beże, stłumione zielenie, pastelowe oblicza różu czy błękitu, a także ponadczasowa biel. Projekt wnętrza i zdjęcie, Decoroom rok 2024 to czas, w którym ekspresja artystyczna przenika się z praktycznym podejściem do projektowania wnętrz. Trendy zmierzają w kierunku naturalnych materiałów oraz powrotu do tradycji. W 2024 imitacje szlachetnych materiałów odejdą do lamusa, a zastąpią je te prawdziwe, czyli naturalne drewno, kamień, len, rattan, bambus, miedź i wiele innych. We wnętrzach coraz bardziej będzie przebijał się, kiedyś mocno widoczny w modzie, styl quiet luxury, czyli dyskretna elegancja oparta na luksusowych, ale nie krzykliwych elementach. Powróci umiłowanie do tradycji, klasyczne meble, wzory, lampy i dodatki kojarzące się z brytyjskim lub amerykańskim domem w stylu old money. Wnętrza mają kojarzyć się z wygodą, bezpieczeństwem i stabilnością. Pośród nowych trendów zdecydowanie wybija się również dopamina decor, który swego czasu zyskał na popularności za sprawą TikToka. Ma on pomóc w odnalezieniu szczęścia w codziennej domowej rutynie za sprawą wnętrz, w których kolory, wzory, kształty i faktury budują eklektyczne przestrzenie poprawiające nastrój. Projekt wnętrza i zdjęcie, Decoroom potrzeby klientów. Adam Budzyński, prezes pracowni architektury wnętrz Decoroom przyznaje, że firmy, które zdołają elastycznie reagować na zmieniające się warunki rynkowe, oferując wysokiej jakości usługi dostosowane do potrzeb klientów, będą miały szansę na stabilny rozwój również w przyszłym roku. Kluczowe jest przede wszystkim regularne monitorowanie trendów w branży oraz zmieniających się potrzeb rynku. Na pewno dużą grupą klientów w przyszłych latach będą osoby korzystające z programu Bezpieczny Kredyt 2%. Dla tej grupy bardzo istotna przy wyborze usług projektowo-remontowych może być cena, a jakość materiałów i sprzętów zejdzie na drugi plan. Tutaj bardzo ważne stanie się podejście architekta do oczekiwań inwestorów, jego elastyczność i kreatywność projektowa. Tworząc kosztorys dla klienta, architekt powinien przede wszystkim pełnić rolę doradcy i wskazać elementy, w które warto zainwestować od razu oraz te, które można wykonać taniej. Analiza wykonywanych projektów, wyciąganie wniosków z sukcesów i porażek oraz dostosowywanie metod i procesów do zmieniających się warunków to klucz do utrzymania konkurencyjności. Zobacz także eleganckie wnętrze, ponadczasowy salon, wygodna kuchnia, piękny dom. Podsumowując, rynek projektowania i wykończenia wnętrz w 2024 roku stoi przed wieloma szansami, ale także wyzwaniami. Wzrost zainteresowania zrównoważonymi rozwiązaniami oraz nowymi technologiami otwiera drzwi do innowacji i kreatywności. Jednakże, zmieniające się preferencje klientów oraz rosnąca konkurencja wymagają elastyczności i umiejętności dostosowania się do dynamicznych warunków rynkowych. Kluczem do sukcesu będzie umiejętność łączenia estetyki z funkcjonalnością, a także budowanie trwałych relacji z klientami. Warto być gotowym na te zmiany i wykorzystać nadarzające się okazje, aby wyróżnić się na tle konkurencji.